Cześć wszystkim, jesteście na kanale JulkaGra i dzisiaj kolejna wersja Stałam się i też oczywiście będzie to coś wspólnego z tym aniołkiem, z tym robotem. No, aniołkiem normalnie. Wiecie, oglądnijcie tą serię, bardzo polecam, ona jest bardzo popularna, nie chcecie chwalić. Informacja, teraz ja będę mówiła swoje prawdziwe imię w prawdziwym życiu. Dobra, przechodzimy do odcinka. Przechodzimy do odcineczka. Jula, Jula, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Oj, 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 dobra, wstaję, wstaję, wstaję. Ty idź do babci, bo teraz normalnie będzie. Nie przebieraj się, bo on lubi sweter. Dobra, do... Dobra, kilka minut później. Wziąłeś wszystko? Tak, wziąłem nawet telefon. No to super. E, ej, pamiętaj, u babci nie ma makaronu za dużo, a ty, a ty lubisz bardzo dużą porcję makaronu, więc weź sobie. Te makarony przekaż babci. Dobra, pa! No to pa, baw się dobrze. Tymczasem u babci w bloku. Mam nadzieję, że jest normalnie wszystko. Co jest? Ojej, ojej, oj, ojej, kujejku, to, to chyba, to chyba córeczka. Mariusz, otwórz drzwi. Już, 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 już. Już. O, córeczko, tak dawno nie widzieliśmy ciebie. Czemu ty przyniosłaś makaron? Chyba mamy, nie? Chyba mamy, nie? Jednak nie mamy makaronu, tylko taki. Lubisz pasta? Lubię. Takimi specjalnymi, ale nawet bez nich lubię. Super, my mamy nawet sól! Specjalnie kupiliśmy sól dla ciebie. Chodź do środka. O, jesteś, córeczko. Jak dobrze ci widzieć. A ty jak taka ustrojona jesteś? No jak to co? Do was. Szybko ubierać swoją dawną bluzę. No babciu. No ale, no ale babciu. Nie ma ale, ale babciu. Nie ma ale. Przebieraj się szybko. Hmm.
No teraz to jest lepiej. Lepiej? Przecież jest strasznie gorąco na ulicy. Nie dyskutuj, dziecko. Chodź na obiad. Okej. O! O, makaronki nam przyszło, przysyła. Dobra. No to co gotujemy? Płatki? No dobra, skoro nie ma innej propozycji. A ty co? Ty takich mysz zawiodłaś. To nie są myszy, tylko zabawki. Uuu, jak mnie wystraszyłaś. Nie strasz mnie tak więcej. Płatki zaraz ci przygotuję. Nie. Jedz, córeczko, jedz. Ty nic chyba nie jadłaś. Uj. Chyba nic dzisiaj nie jadłaś. Dobra, dobra. No dobrze. Dobrze, przecież jeszcze nie jest aż tak późno. Już. A to tak szybko jesz? No nie, no zostawiałeś by na później. No, no na serio, na później zostaw następnym razem dziecko. Dziecko, przecież jesteś młoda, tak szybko się nie je. Przecież ja tak zawsze. Ja ci darowałam, bo ty byłaś mała, a teraz jesteś już duża. Nie jest tak szybko, wolno. Co jeszcze mam ci kawę przynieść? Tak. Ja nie, ja nie mogę, co za dziecko. Nie martw się, ja nie wyrosłam z kawy, tylko po prostu mam wystarczająco duży wzrost. Wzrost! Wzrost! Przecież ci jeszcze nie wolno pić! Nie wkurzaj własną... Nie wkurzaj mnie! No nie wkurzaj mnie! Co tak na mnie patrzysz? To chyba bardziej to będzie tragiczny dzień. Hej, a może zagramy w piłkę? Dobra, ale jak ci coś się stanie albo swoim telefonem, to ja odkupować nie będę. No to dawaj, rzucaj. Mariusz, chodź tu! Już idę, już idę. Łap! Piu, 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 piu. Piu, piu, wiu!
O nie, radio się zepsuło! O co ty zrobiłaś, dziecko? Odkupujesz nam nowe! Co? Zaraz przyjdę. Nigdzie nie idziesz! Potem nam przyniesiesz pieniądze. Ale potem przyniesiesz nam pieniądze. Dobra, dobra. Dobra, babciu. No już dobra, babciu. Nie denerwuj się tak. Przecież się tak za... No ja przyzwyczaiłem się tak na dworze. Na dworze, mówisz. No to przyzwyczaiła się nasze małe dziecko. Małe dziecko jest, a takie rzu... Czy Marian rzuca? Jaki znowu Marian? Ja tak nie rzucam. Mi nie chodzi... Mi nie chodzi o ciebie! Ty już jesteś nie dziecko! Ona jest jeszcze! No już. Może pobawimy się w laleczki. Przyniosłam. A masz jeszcze dla niego? Dla kogo? Dla niego! A, dla niego, dobra. Dobra, może coś się znajdzie. Nie znalazło się. Może być ziemią, jeżeli chce. Ja nie uczestniczę. Czy w tym? Ja nie uczestniczę. Nie, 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 nie. O, no to dobra. Co za mąż? Normalnie co za mąż? Dobra. Dobra. Razem. Będę tą. Cześć! Witamy na lekcji online! Przecież to nie jest lekcja online. Ale to nie jest lekcja online! Jak to nie jest lekcja online? Przecież to jest lekcja online! Nawet z tymi laleczkami nie da się. Dobra, koniec zabawy. Przecież my dopiero to zaczęliśmy! Dobra, może lepiej pójdę spać. O czekaj, czekaj, jeszcze kolacja? Na kolację dzisiaj... Na kolację dzisiaj pasta! Na kolację dzisiaj pasta! Muszę cię nakarmić. No, jakie to jest... Jakie to jest nasze maleńkie. Nie jestem mała, ja mam jedenaście lat. No na serio? Serio malutkie. Przecież ja mam jedenaście! Ja mam jedenaście! No dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, nie nazywam cię już dziecko. Dobra, idź już spać. Nastolatko. No i tak mnie nazywaj.
Okej. Dobranoc. Dobranoc. O, co to był za dzień? Hmm. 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 No, świetny dzień. Hmm? Halo? Halo? O matko, ja jestem cukierek. Normalnie jestem cukierkiem. Mam ubrania na sobie. To jak bliżej całkowicie. O! A, tu jest tak pięknie. Stop! Co? To na mną panuje? Czekaj, a jak ja wypiję te lody? O. A, jak to jest pięknie! Cudowny dzień dla słodyczy, na mojej słodyczy! Co to jest? Dobra, nie jem tego już, nie jem, nie. Co to jest? Wszystko, co zjadłaś, się opanowuje. Przecież ja tyle nie jadłam, żeby to mi się śniło. Zawieszę się, przepraszam. Przecież ja tyle nie jadłam. Może chyba też się to w domu liczy, albo co. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj mamy jakieś owocki. A co one robią? Hm? Nic nie robią. I to dobrze. Tak. O, o, ile słodyczy. Jest coś? Po prostu u mnie takie drowki robią się. O, o, kok o, koktajl. Dawaj, pij. Mm, nawet dobry. Nawet do, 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 dobre. Do, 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 dobry. Do, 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 dobry. Eee, co to było? Dobra, tutaj. Tort! O! Dobra, skupmy się. Skupmy się na domu. Co tutaj mamy? Hmm. Hmm. Co to? Czy to jest stan słodyczy? Dobra, nie chcę sobie przedstawiać. Jeziorko! Fajne.
Ja teraz zaśpiewam i wy zrozumiecie, o co mi chodzi. Заплела тебе косы, ты расплела. Почему ты такая вредная у меня? Хочу я косички, я хвостик люблю. Давай тогда я тебе это заплету ту. No dobra, zaplела ciebie kosy, to chyba już zrozumieliście od razu. No to dobra, przystępuję do med... Przystępuję do odcinku! Mmm, sama nie wiem co. Kokon? Po co mi w ogóle kokon? Po co mi to? Tłumaczcie mi dobrze, o co służy. Хочу я косички, ja chwostik lubię. Dobra, teraz tak. A co jak się da zjeść razem z tą muszlą? Nie, nie, nie da się. No to dobra, no to może poeksperymentujemy. Dobra, teraz wypiję lody. O, jakie to jest słodkie! O matko, dobra, ja już to lubię! Ja już to lubię! Matko, co to w ogóle było? O! Chyba czas w szkołę. Czyli do szkoły. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy, co będzie w szkole. Nie ma tutaj ścian. To musi być sen. Czekaj. Pośpię i już się obudzę. Tak. Jestem? Nie. Jestem? Nie. Jestem? Nie. To nie jest sen! Czy ja tutaj utknęłam? Czekaj. Przypomnę sobie stare. Hmm. Jeden okazał się snem, a dwa przyszły. Ale jeden to był taki rodzinny. Czyli ten też przejdzie przez jeden dzień! Są jakieś podskazówki? O, jest jedna! Kiedy zjesz te wszystkie słodyczy, zaklęcie cię skończy i znajdziesz się w swoim domu. Czy... Czyli to jest klątwa? No nie, no klątwa moich dziadków? Czyli one mnie zmuszają to wszystko zjeść i wypić? No, no dobra.
W ciągu jednego dnia, no to dam radę to wszystko zjeść i wypić. Ale chyba to nie trzeba. Dobra, ja przecież... Ja przecież pęknę! O! Tam przecież na- było napisane, że dali mi siłę nie pęknąć. I w prawdziwym życiu z powrotem będę chuda. Dobra. Mmm. Dobra, piję. Kilka minut później. Sorry, dwa godziny później. Ja nie chcę tego wszystkiego jeść. Ja zjadłam tylko parę rzeczy za kilka godzin, czyli za dwa godziny. Stop! Co tutaj jest napisane? Albo wytrzymasz do jutrzejszego dnia, albo zjesz to wszystko. O, to ja zjadłam tylko trochę i ja muszę wytrzymać do kolejnego dnia. No to dobra, to ja bez sensu to jadłam i tyle tortów. No to dobra, żeby to ochłodzić, to tylko zjem je, wypiję jedno i zjem jeden ananasik. I teraz nie mam owoców. Ech, nie mam owoców, to nie ma życia. No, no dobra, będzie życie, tylko jeżeli będę to ograniczać. Czekaj! Czekaj, czekaj! Czyli ja musiałam tam nocować? No dobra. Wieczorem. Dobra, już jest koniec dnia, a teraz trzeba wszystko wyłączać. Dobra, będę spała w takim czymś. Dobra, dobranoc wszystkim. Tak naprawdę jest dzień, więc nie dobranoc. <laughs> Co? Gdzie jestem? Czy, czy to mój dom? Nie powinno być u dziadków? O, o nasze. Niestety makaronów nie ma. A, a naleję sobie mleka. Dobra, teraz o tak. Wezmę sobie.
Wszyscy śpią. Dobra, wszyscy śpią. To, to jak ja bym od razu poszła do siebie do domu? Dobra, odstawię tylko kubek. Nasza pralnia. Jestem u siebie w domu! Dobra, wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mam i jeżeli chcecie kolejną wersję, tylko ona będzie za kilka miesięcy, bo ja mam ograniczoną ilość, ale mam jeden film z nieograniczoną ilością, nawet kilka i nawet ma z wakacjami. Więc jeżeli chcecie, żebym nagrała jeden z tych filmów, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a na pewno mnie namówicie. A i bardzo dziękuję za pięćset subskrypcji. Wiem, że to rosyjscy ci postawili, ale mam nadzieję, że jeszcze polscy. Dobra, pa!